Cześć, witajcie ponownie na naszym kanale. Pomyśleliśmy sobie, że stworzymy taką nową serię, która będzie się nazywała Co można znaleźć w... I tutaj będą trzy kropki. Będą to albo bardzo niespecyficzne miejsca na znajdowanie fajnych rzeczy do stylizacji, albo tak bardzo, tak bardzo normalne, że aż czasem ciężko pomyśleć, że w tym miejscu można znaleźć coś fajnego. Po prostu czasem jest coś tak blisko, <laughs> jak to się mówi.
Najciemniej pod latarnią.
Tak, najciemniej pod latarnią. I dzisiaj będzie taki temat, co można znaleźć w męskiej szafie. I możecie sobie to tłumaczyć na różne sposoby. Niekoniecznie to musi być tak, że musicie otworzyć męską szafę i wyjąć z niej to, o czym będziemy dzisiaj mówić. Możecie potraktować to tak, jakbyście poszły na przykład do działu męskiego w sklepie. Bo dziś będziemy mówić o męskiej koszuli. I ja na przykład mogę powiedzieć, że ja tą męską koszulę nawet nie znalazłam w męskiej szafie mojego męża, tylko znalazłam ją w jego walizce, bo jesteśmy na wakacjach. I chciałam Wam powiedzieć, że jest to bardzo fajna część garderoby dla wielu kobiet i zachęcam Was, żebyście otworzyły tę szafę i zobaczyły, czy tam się jakaś fajna koszula nie znajduje. A za chwilę powiem Wam dlaczego i pokażę Wam też kilka stylizacji, oczywiście takich teraz letnich, bo jestem na wakacjach i to, co w tej walizce znalazłam również w swojej, postaram się zmiksować tak, żebyście zobaczyły, o co mi chodzi, ale oczywiście wariacji jest bardzo dużo i każda sylwetka będzie inaczej wyglądała, więc teraz będzie to wszystko zależało od Waszej wyobraźni, od Waszej fantazji, jak będziecie tą koszulę stylizowały. Chciałam Wam powiedzieć, co jest takiego fajnego w męskiej koszuli. Otóż jeżeli na przykład macie troszeczkę większy rozmiar, chciałybyście zatuszować jakieś fałdki na brzuchu, będzie to idealna propozycja dla Was, dlatego że męskie koszule nie są taliowane albo są taliowane dużo, dużo mniej niż damskie. Pozwala to na ukrycie tego, co właśnie ukryć chcemy i sylwetka wygląda po prostu lepiej, tak? Męskie koszule też nie mają tyle elastanu, chociaż zdarza się, że oczywiście jakieś 2% do bawełny, do jedwabiu jest dodawane i z tego też są szyte męskie koszule, ale zazwyczaj one są w jakichś 100% z bawełny. One są też gramaturowo czasem troszeczkę grubsze, więc zatuszowanie jakichś takich drobnych mankamentów jest bardzo proste. I możecie sobie nosić te koszule w stylizacjach przeróżnych. Mogą być to i do pracy, i na co dzień. Możecie przewiązywać je w pasie, to znaczy wiązać sobie, założyć ją normalnie i zawiązać supełek na brzuchu do jakichś fajnych sukienek, do spodni. Możecie nosić ją po prostu luźne. I ja na przykład bardzo lubię nosić męską koszulę, taką największą, jaką znalazłam u Dominika, noszę do leginsów. To jest taka koszula, która jest nawet na niego za duża, więc jest naprawdę sporych rozmiarów, jest taka oversize. A wiecie, że ja na przykład nie lubię nosić leginsów z dopasowanymi rzeczami i też nie polecam, bo wtedy to niestety podkreśla trochę za dużo ciała. Moim zdaniem to Jeżeli ma się leginsy, to właśnie fajna, luźna góra będzie najbardziej adekwatna, będzie to wyglądało smacznie. Oczywiście, bo wy mnie tak czasem pytacie o te leginsy i podpytujecie, leginsy są po prostu dobre na siłownię, takie z krótkim topem, a na co dzień, na jakieś spacery, na jakieś takie luźniejsze weekendowe dni, to myślę, że z luźną górą będziecie się lepiej czuły i nie będziecie pokazywały, jak ja to mówię, całego kina. Ja po prostu nie lubię, jak się świeci pośladkami i taka luźna koszula załatwia sprawę. Tak więc bardzo dobra jest zarówno dla szczupłych dziewczyn, jak i tych, które noszą większe rozmiary, tych, które chcą zatuszować brzuch, może po ciąży albo po prostu nie lubią tych okolic ciała i wtedy taka koszula zgrabnie to zamaskuje. Ale dla kogo taka koszula dobra nie będzie w takiej luźnej formie? Jeżeli macie taką sylwetkę, która charakteryzuje się tym, że ma dolną część ciała taką bardziej masywną, macie masywne uda, biodra i na przykład dość duży biust, ale talia jest super, hiper wąska, to taką koszulą sobie ją tylko zamaskujecie i będziecie wyglądały na tęższe. W takim wypadku powinnyście talię podkreślać, bo jest to największy i najfajniejszy atut waszej sylwetki. I wtedy po prostu podkreślajcie sobie taką koszulę paskiem albo jakąś wstążką przewiążcie sobie i wtedy oczywiście sylwetka znowu zyska na lekkości. A jeżeli założycie sobie taką luźną do jakichś spodni, to będziecie wyglądały na dużo większe. Oczywiście niektórzy lubią, więc jak ktoś tak lubi, to jak najbardziej, tylko to jest taka drobna uwaga, zazwyczaj każdy chciałby wyglądać troszeczkę szczuplej i smuklej. W męskiej szafie możecie znaleźć też dużo innych fajnych rzeczy, do których polecam zajrzeć. To są też t-shirty i swetry, może kiedyś zrobimy osobny odcinek o tym. Ale dzisiaj mówię o koszuli i na przykład mam teraz na sobie też męską koszulę Dominika. Mam nadzieję, że nie zrobi mi za to wielkiej awantury, ale jak widzicie, obcięłam jej górę. I tutaj jest taki dla Was mały pomysł. To jest... <laughs> O, pokazuję, <laughs> co mi zrobi. To jest męska koszula bawełniana, taka najzwyklejsza, wiecie, taka do garnituru. Obcięłam jej górę i jestem na wakacjach, nie mam tutaj maszyny. Będziesz żonobicie. <laughs> Ręcznie przyszyłam tutaj taką fastrygę i wciągnęłam gumkę, którą znalazłam w szafie mojej teściowej, gdzieś zostawiła. Dziękuję Ci, teściowo, mogłam zrobić sobie dzięki Tobie kreację. Zobaczcie, jeszcze widać mankieciki, ich nie obcięłam, ale tutaj również mogłybyście na jakiejś długości, na której chcecie sobie obciąć i wciągnąć gumkę. Ja zostawiłam mankieciki, podoba mi się. W związku z tym, że akurat przy mojej sylwetce pasek wygląda dobrze, bo akurat to jest takie miejsce, które mam dość szczupłe, założyłam sobie pasek, więc jeżeli ktoś ma podobną sylwetkę, też zachęcam do założenia paska. I jak widzicie, jest to bardzo fajna propozycja na zmienienie looku męskiej koszuli, więc może nie ryzykujcie tak jak ja, nie wyciągajcie bez... Znaczy się w sumie pytałam Ciebie?
Niespecjalnie.
No właśnie, ale Dominik chyba mi wybaczy, bo przynajmniej mam wideo nowe. Więc zachęcam Was. Czasem możecie znaleźć w jakimś sklepie fajną koszulę, ale na przykład będzie miała sztywny kołnierzyk i nie będzie Wam się ona zbytnio podobała, więc możecie od razu sobie ją spokojnie brać, żeby ją obciąć. Jeszcze jedną ciekawostkę Wam powiem, że męska koszula w takiej formie, jak jest dzisiaj, kiedyś była tylko i wyłącznie zwykłą bielizną. Kiedyś nie nosiło się tego tak, jak nosimy to, jak panowie noszą to w dzisiejszych czasach. Kiedyś to była bielizna. Na początku nie wystawał ani kawałeczek tej koszuli, nawet kołnierzyk. Dopiero potem jak się pokazały, to wystawał spod ubrania kołnierzyk, oczywiście w dawnych, dawnych czasach. Biała koszula to już w ogóle była oznaką wysokiego statusu społecznego i ogromnej kwoty pieniędzy, dlatego że biały był zarezerwowany dla ludzi, którzy po prostu mogli dbać bardziej o no niestety można tak to powiedzieć, o higienę, bo o pranie w tamtych czasach nie było tak łatwo, jak jest dzisiaj, więc biel była naprawdę, wskazywało na to, że ktoś jest bardziej majętny. Później, jeżeli, a wtedy właśnie na roli, czy gdzieś były takie koszule, pewnie widzieliście w filmach czy w książkach, były bardziej takie lniane, w odcieniach takich naturalnych. No i one nie, po prostu nie było na nich tak widać brudu, nie trzeba było tak często ich prać. A później jak koszule kolorowe weszły, to bardzo często miały białe kołnierzyki, mankiety, żeby można było pokazać, że właściciel tej koszuli pierze ją i są wszystkie czyste. Dzisiaj koszule są kolorowe, ale nadal na ważnych okazjach wskazane jest, aby pan nosił marynarkę na koszulę. Nadal uważa się, że to jest najbardziej elegancka forma, żeby koszula nie była założona sama. Pokażę Wam kilka stylizacji, jak ja się ubieram na wakacjach w te męskie koszule. Mam nadzieję, że Wy również macie jakieś fajne pomysły i mi napiszecie w komentarzach, jak Wy byście to nosiły. Ja serdecznie Wam polecam męską koszulę do różnych albo takich casualowych stylizacji, czy do pracy, czy na nawet wieczorowe okazje. Ja bardzo często polecam klientkom do noszenia nawet z wieczorowymi spódnicami. I cóż chciałam Wam powiedzieć, ja kiedyś w kolekcji miałam takie koszule, które były też inspirowane męskimi, miały mniej zaszewek albo nie miały wcale, były luźniejsze, więc projektanci cały czas się inspirują tą męską koszulą, nawet w modzie damskiej. Następne odcinki już mamy rozpisane, co będziemy tutaj wykorzystywać z takich rzeczy, które albo zostały gdzieś znalezione w miejscu, w których się możecie nie spodziewać, albo właśnie są tak banalne i proste, że możecie nie spodziewać się, że tam jest coś tak fajnego, co można wystylizować i nosić na co dzień, albo od święta, albo na jakieś takie okazje bardziej wyszukane. Piszcie mi w komentarzach, czy założyłybyście męską koszulę, czy nosicie, jak byście ją wystylizowały, jakie macie pomysły. I jeżeli macie jakąś taką u swojego chłopaka, męża, taty, brata, obetnijcie sobie, zróbcie sobie taką na lato, polecam. Dominik poleca, daje łapkę w górę. Na koniec mam dla Was krótką instrukcję do it yourself.
<laughs> Oto część koszuli, którą odcięłam. Obcięłam kołnierzyk i troszeczkę poniżej pierwszego guziczka kawałek rękawa. Dopasujcie to do siebie, jak będziecie najlepiej wyglądały. Podwińcie to, nie trzeba mieć maszyny, więc nie chcę słyszeć żadnych wymówek, że nie umiecie szyć, nie macie sprzętu. Ja też tutaj na wakacjach nie mam, więc podwinęłam ręcznie. Przyszyłam fastrygą, którą mówię Wam, że jest ozdobna i możecie tak zrobić, śmiało. A żeby się zrekompensować za to, że zniszczyłam Dominikowi koszulę, chciałam Was zaprosić na jego nowy kanał, gdzie Dominik pokaże Wam swoją twórczość. Zachęcam Was do posłuchania jego piosenek. Są tam dwa klipy, w których Dominik wystąpił w koszulach, które mu pozostały, których jeszcze nie obcięłam, a nawet nie jestem pewna, czy nie ma tam na sobie tej, którą mu zniszczyłam. No ale w każdym razie będą tam koszule z dzisiejszego odcinka. Zobaczycie sobie, że to są naprawdę męskie koszule, które użyłam i wyjęłam z jego walizki. Pozdrawiam Was serdecznie jeszcze raz, zapraszam Was na wszystkie nasze kanały, lajkujcie, subskrybujcie, bo mamy dla Was wiele niespodzianek i wiele inspiracji i oczywiście ich Wam życzę. Wszystkiego dobrego.